Cześć, Bartek Miś z tej strony Web Dev Insider. Witam Cię w kolejnym odcinku Web Performance w 2 minuty. W dzisiejszym odcinku chciałbym polecić Twojej uwadze narzędzie Google Search Console i przede wszystkim tutaj zakładkę o nazwie Ustawienia. Kiedy przejdziemy sobie do niej, możemy przejść do czegoś takiego jak statystyki indeksowania i kiedy otworzymy raport, będziemy mieli wyszczególnione żądania indeksowania. I tutaj chociażby filtrowane przez typ pliku, czyli typy pliku, na jakie Googlebot napotyka podczas crawlowania naszej strony. Jest to na przykład HTML, grafika, JS, CSS. Natomiast zwracam Twoją uwagę na coś takiego jak inny typ pliku. Kiedy przejdziesz sobie do tej sekcji, to możesz zauważyć tutaj adresy URL, jakieś techniczne na przykład, które w żaden sposób nie mają wartości względem treści, indeksowania czegoś, co jest ważne na naszej stronie, a pomimo tego zużywają tutaj zasoby Googlebota podczas odwiedzin Googlebota na naszej stronie. Na tej konkretnej stronie jest to aż 23% i jak sobie zauważymy, ten adres URL jest czymś takim jak /metrics i po zbadaniu, czym jest ta ścieżka, jest to nic innego jak po prostu wysyłanie żądań do Google Tag Managera przez Google Tag Gateway. Jest to taka usługa, którą włączyłem w Cloudflare. I dlatego, że jest to lokalny adres URL w tym momencie, Googlebot po prostu odwiedza wszystkie te ścieżki, zużywając tym samym niepotrzebnie zasoby Googlebota podczas crawlowania. Jak możemy się przed tym uchronić? No, po prostu możemy dodać sobie regułę do naszego pliku robots.txt i po prostu zablokować dla Googlebota wejścia te ścieżki na tą ścieżkę, by po prostu Googlebot ich nie odwiedzał. Zwracam natomiast uwagę na inny typ pliku, którym może być na przykład WOFF2, czyli jest to font, który na przykład już też jest wyszczególniony tutaj jako inny typ pliku, ale jest już bardzo istotny względem indeksacji, względem odwiedzin Googlebota na naszej stronie, gdyż zapewnia tutaj prawidłowe renderowanie naszej strony. Niemniej jednak zwracam w tym momencie uwagę chociażby na rozmiar tego pliku, który jest pobierany przez Googlebota. Tutaj też mamy fajne statystyki, które pokazują nam średni czas reakcji, bądź też łączny rozmiar do pobrania właśnie przez Googlebota. I w tym momencie możemy uznać, że na przykład typ pliku, dany font jest po prostu zbyt duży i powinniśmy go zoptymalizować. Po więcej porad względem Web Performance'u zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Web Dev Insider.